Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong.
Auto już u nas. Jeszcze raz wam powiem, to auto ma dwieście piętnaście tysięcy przebiegu.
Ile kurwa?
dwieście piętnaście tysięcy przebiegu. Jeśli chodzi o szkodę, to jest to, co widzicie, plus tu mamy trafiony błotnik i dostał drążek. Ale ten temat zaraz załatwimy z tym. Przód jest bardzo ładny. O dziwo nawet nie ma większych odprysków, także ciekawe, czy nie był lakierowany. Tu mamy jakąś delikatną obcierkę na zderzaku. Będzie trzeba to wygrzać. Co ciekawe, oponki, nówki, Micheliny, czterdziesty dziewiąty tydzień, dwa tysiące dwudziesty rok. Wnętrze jak na dwieście dwadzieścia tysięcy, tam dwieście czternaście, jest naprawdę w mega, mega, mega stanie. Nieraz przyjeżdżały auta, które miały pięćdziesiąt tysięcy, wyglądały dużo gorzej. Poogarniamy zaraz to, co się da. Przynajmniej na szybko. Wymienimy ten drążek, żeby auto już mogło w miarę jeździć. Wahacz widzę jest też krzywy, także będziemy musieli zamówić. Tu na szczęście nie mamy żadnych innych poważnych szkód.
Dobra, zobaczmy ten bagażnik. Nad kole jest śmietnik, ale są spineczki. Tutaj niestety jest dość mocno to wszystko wgniecione. O, jeszcze tu mamy kapselka. W ogóle zobaczcie, jak to jest czysto. Jak nigdy. Hyc kapselek. Dobra, to sprawdźmy, jak to tu wygląda. No na pewno jest wgniecione, to nie podlega żadnym wątpliwościom. To się łatwo wyciąga, więc to wyjmiemy. Okej. Styropianik ocalał. No tak. Nie jest nawet tak źle. Tutaj widzę, że podłoga jest cała. Tutaj dopiero się lekko podbiła. Tu mamy ewidentnie rozwarcie na zgrzewie. Z tej strony to samo. Chyba wyjmiemy koło, żeby obejrzeć dokładnie. No, tutaj już jest bardzo ładnie. Czas wyjąć to, jeżeli się w ogóle uda. Wtedy zobaczymy, co tam się skrywa. Czy to się da wyjąć bez szkody? Chyba nie. Jest okropnie zmiażdżone. Ba, nawet tu jest połamane, więc i tak nic z tego już nie będzie. No i dobra. Spójrzcie, nie jest źle. Tak naprawdę to wszystko jest bardzo gładziutko trafione, więc myślę, że uda nam się to fajnie wyciągnąć, nawet nie będzie większego śladu, bo tu nic nie jest mocno pogięte. Ej, naprawdę jest super. Z bagażnika jedyna szkoda to jest to. Zderzak. Tak, to mamy całe, całe. To jest chyba całe. Zobaczymy. To jest całe. Całe. Całe.
Ej, jest spoko, nie? Dobra, ten zderzak zdjąć to będzie chwila, bo tak naprawdę to on nam się już nigdzie nie trzyma. Tu tylko dwie śrubki, od dołu dwie śrubki, tu kilka śrubek. To zdejmiemy najpierw ten zderzak, chyba. Aha, jeszcze lampy. Ejejku, dobra, to po kolei. To możemy wsadzić z powrotem. To możemy złożyć, żeby nam nie wadziło. O. To zamykamy. Hop. To siup. I teraz co? Zdejmiemy ten zderzak. No, powiem wam, że ktoś utalentowany to by tą dokładkę nawet jeszcze uratował poza listwą. A zderzaka to już ratować nie będziemy. Mhm. Lampy i tak do przeróbki musimy zaraz pójść. Już nie będę ich zakładał nawet, nie?
Mm.
No a tu jest tak fajnie wyrwane, bo wyrwało. Normalnie, żeby zdjąć zderzak, to trzeba się namęczyć, bo trzeba zdjąć go od tej strony. Chodź.
Fejle też nagrywamy?
Wszystko. To jest samo życie. Wiesz, normalnie zderzak się odkręca od tej strony, nie? Ale to wszystko już wyrwane.
No.
Na szczęście <laughs> nie muszę tego ściągać teraz. Więc cała belka z radarami, ze wszystkim stanie na aucie. Ale zobacz, obejrzałem sobie tutaj bagażnik, spójrz, jak to wygląda fajnie. Tu jest taka mała szkoda. Jest gładziutko puknięte, więc to łatwo będzie naprawić.
Mm.
No, tu już nie muszę rozbierać. <laughs> A to jest pęknięte tutaj. Widzisz, to będzie trzeba kupić nowe. I powinno być takie.
Mm. No.
To, to jest całe chyba. No i tu jest ten cały ślizg, który niby odpadł, a nie odpadł. Będą filmiki w wersji bardziej vlogowej. Mniej cięć, więcej życia.
Move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
Mała aktualizacja. Lampy już zdjęte do przeróbki na pomarańczowe kierunki. Klapa niestety śmietnik, bo rozerwało ją tu, tu. I gdyby nie to, bo to jeszcze można by wyklepać. Ale jeszcze przełamało ją tu. To już szkoda pieniędzy i czasu, żeby to robić. Poza tym radary są całe, wiązki całe, czujniki całe. Tu się nic złego nie stało na szczęście. Jedyne co, to tylko kupimy te dwa mocowania. Od razu sobie złapiemy numerki. To i to. Jakieś groszowe tematy. A poza tym ogarniemy to, myślę, dość szybko. Czas zabrać się za wymianę tego drążka. Robota też dość szybka, także odstawiam kamerkę i zaraz do Was wracam. Specjalistyczne narzędzie do pozbywania się uszkodzonych półosi. Sorry, nie półosi. Drążków kierowniczych.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just
Dobra, drążek już siedzi. Zakładamy koło i powinno być wszystko w miarę prosto. Swoją drogą taka szybka robota, co? Auto przyjechało. Nie wiem, ile minęło. Z dwie godziny może. No zaraz będzie jeżdżące na kołach.
No oczywiście nie jest tak kolorowo, bo jeszcze mam się wymienić wahacz. Zaraz wam pokażę dlaczego. Tu znajdę śrubę od koła. Widzicie? Teraz widać, że koło jest cofnięte. Jest to tyle miejsca co nic. No ale przynajmniej starczy na to, żeby można było przestawić auto i zabrać to za nie później. Sprzątam ten burdel i zaraz do was wracam. No i burdel ogarnięty. Od razu lepiej to wygląda. No błotnik, co by nie było, trzeba kupić nowy. Czas przestawić furę. Teraz już może pojechać w miarę o własnych siłach. Jeszcze raz wam pokazuję. To ma dwieście czternaście tysięcy, a patrzcie jak odpala. Cyk i chodzi. Oczywiście widzę, że po strzale mamy jakiś błąd E S P, ale do tego sobie potem dojdziemy. Najważniejsze, że auto już powinno nam samo ładnie jechać przód tył. No jedzie. To przestawiamy furę i będziemy dalej ją za chwilę męczyć. W sumie to już nawet nie wiem, czy będziemy. Wyjmę jednostkę do przerobienia M M I. I chyba tyle na dzisiaj, no bo co tu jeszcze robić? Nawet tak naprawdę, gdyby się chciało, to nawet nie ma co tutaj sprzątać, bo jest wszystko mega czysto. No jest tu troszeczkę jakiegoś drobnego syfu, ale to kurczę, no tyle co nic.
Zaraz coś tu może jednak przetrę. Koniec dnia pierwszego z tym Audi. No nic więcej nie zrobimy, tak? Wiemy, że trzeba kupić wahacz, błotnik. Z tyłu wiemy, co trzeba kupić. W środeczku nic nie musimy kupować, na szczęście pasy całe, wszystko całe. Wnętrze w super stanie. Nie opartego nawet nie trzeba sprzątać, ale tak je potem posprzątamy. Spójrzcie. dwieście czternaście tysięcy. Popatrzcie jeszcze chwilę na to Audi. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. A cena? Cena była zajebista. No nic, słuchajcie, w tym odcinku to wszystko. E, trzeba uzbierać teraz wszystkie części. Jak już wszystko kupimy, to polecimy z dalszym materiałem. Co ciekawe, za tydzień przyjeżdża kolejne S trzy. Tam też będzie na grubo, będą modyfikacje, więc będziemy się bawić dwiema białymi S trzy. Bateria się kończy, także na szybko dajcie łapę, jak się podobało. Zostawcie suba, piszcie komentarze, jak jesteście czegoś ciekawi. A my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, który będzie coraz więcej. Cześć!